Jeżeli chodzi o taki nasz szlagowy produkt, są to kalendarze. Natomiast bardzo dobrze i już tutaj mogę powiedzieć, że dosyć mocno też rozwinęliśmy pozostałe linie produktowe, między innymi gry i puzzle, które od już ponad roku cieszą się swoją popularnością wśród agencji i klientów. Dodatkowo jeszcze produkty kaszerowane, czyli segregatory, clipboardy, teczki koło notatniki, ale także produkty premium.
Robimy dla Was gry, nie tylko planszowe, ale i również karciane. I tutaj właściwie możemy wszystko, bo możemy grę stworzyć, jej szatę graficzną, jej scenariusz, jej zasady, po prostu stworzyć grę skrojoną na potrzeby klienta. Nakład nie jest dla nas problemem, bo możemy zrealizować zarówno bardzo małe nakłady, jak i bardzo duże. Chcemy, żeby nasz klient znalazł u nas dokładnie to, czego szuka, bez względu na to, jak duże jest jego zamówienie.
Jeżeli chodzi o agencje gadżetowe, mamy indywidualnego opiekuna handlowego, który jest taką osobą prowadzącą, pomagającą tutaj na wszystkich etapach zamówienia.
Dajemy możliwość próbnych wydruków, makiet, wizualizacji. Zawsze chcemy, żeby nasz produkt docierał do Was troszeczkę szybciej niż po jego produkcji, żebyście mogli zobaczyć, jak on będzie wyglądał finalnie i ewentualnie skonsultować z nami jakieś zmiany.
Standardowo na naszej stronie jest to 5 dni roboczych, natomiast pojawiają się też takie produkty, jak produkty wykonywane w 24 godziny. W przypadku, kiedy klient naprawdę potrzebuje czegoś, zawsze może skontaktować się również ze swoim opiekunem i dogadać swobodny termin, który mu odpowiada, aby zrealizować swoje zlecenie.
Świetnym wsparciem dla agencji również są nasze katalogi produktowe No Name, które można pokazać klientowi docelowemu, a które tak naprawdę zawierają w sobie już wszystkie ciekawe techniki, które jesteśmy w stanie wprowadzić do produktów.
Standardowo agencje zamawiają wysyłki no name, czyli towar produkowany u nas bezpośrednio wyjeżdża do klienta, czyli agencja, składając zamówienie, podaje tylko, gdzie trzeba wysłać i my już tam wysyłamy. Wiele agencji nigdy nie widziało nawet swoich produktów, ponieważ jest to dużo prostsza, wygodniejsza i tańsza oferta. Dodatkowo też zamawiając produkt, który jest wysłany na wiele oddziałów, można też podzielić go na odpowiednie paczki, tak jak klient sobie życzy, i porozsyłać taką tak zwaną multiwysyłką na różne oddziały.
Jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju udogodnienia Dotyczące tam powiedzmy rabatów, bliższej współpracy i tak dalej. Oczywiście tak, oferujemy to wszystko, co inni, tylko lepiej. Tylko lepiej. Myślę, że będzie okazja się przekonać. Nie powinniście się Państwo obawiać, bo wszelkiego rodzaju obawy, myślę, że tutaj mój dział graficzny, tak jak i produkcja, rozwieje szybciutko, a efekt tego będzie fantastyczny.